Czołem, czołem, Kromka z Rosołem, witajcie moi mili w kolejnym materiale na kanale, w kolejnym odcinku z Apex Legends. A moi drodzy, dzisiaj mam dla was bardzo fajną informację właśnie na temat Apex Legends, która pochodzi bezpośrednio z E A Play, które odbyło się parę dni temu. Także moi drodzy, poza tym porozmawiamy sobie też dzisiaj o moich ulubionych, moim zdaniem jak na to patrzę, legendach albo najmocniejszych legendach do naszego obecnego sezonu. Także tematów jest sporo, ja jak zawsze zapraszam do ocenienia materiału, no i zaczynamy. Apex Legends podczas tegorocznego E A Play, które było trochę inne niż zawsze, bo zawsze jeździło się do Los Angeles, było fajnie, teraz było troszkę mniej fajnie z uwagi na całą sytuację pandemiczno-epidemiologiczną na świecie. No to moi kochani, Apex Legends miał naprawdę swoje no, pięć minut podczas tej całej konferencji. I nie mówię tutaj tylko o sytuacji, w której zapowiedziano kolejny event, który będziemy mogli zobaczyć już od przyszłego tygodnia, o którym evencie też na pewno wam zrobię materiał jak co niedzielę, jak co weekend. Natomiast to, co najbardziej zelektryzowało wszystkich i też wydaje mi się, że w przypadku Apexa jest bardzo dobrym pomysłem, to crossplay. Tak, moi drodzy, to było coś, czego się nie spodziewaliśmy, ale crossplay został dla Apex Legends zapowiedziany, plus do tego wyjście Apexa na Steama. Także, moi drodzy, będzie ciekawie. No, crossplay sam sobie doskonale wiecie, co jest, jeśli nie, to, moi drodzy, będziecie mogli grać z ludźmi z P C-ta, z Xboxa, z PlayStation, z Nintendo Switch, bo na Nintendo Switch również Apex Legends wychodzi. No i na platformę Steam, tak jak wcześniej mówiłem. Ja osobiście jestem bardzo ciekawy, w jaki sposób będzie działał przede wszystkim matchmaking. Apex jest jednak niesamowicie dynamicznym F P S-em. Jest to gra, w której jak chyba w żadnej innej też tak naprawdę widać różnicę w dynamice pomiędzy konsolą a P C-tem z uwagi na wszelkiego rodzaju skoki, przeładowania, leczenia się w tym samym czasie. Sami doskonale wiecie, jaki jest Apex Legends i granie na konsoli, a grałem parokrotnie, więc wiem, o czym mówię, w porównaniu do P C-ta jest zdecydowanie wolniejsze. Nie mówię, że gorsze, ale po prostu inne. Dlatego też wydaje mi się, że jeżeli miałoby mieć to ręce i nogi, powinno to wyglądać po prostu tak, że ci wszyscy gracze, którzy grają na konsolach, mogą się bezpośrednio z sobą łączyć. Jeżeli ktoś gra na pececie z podpiętym padem, to łączy się z innymi konsolowcami. Natomiast jeśli mam być z wami szczery, nie wiem do końca, jak najlepiej rozwiązać sytuację z myszkami, chyba że do lobby pecetowych będą dołączali gracze konsolowi, którzy mają podpięte myszki i klawiatury zamiast padów. Ciekawe, jak to się rozwinie. Całość na pewno zobaczymy już tej jesieni, bo właśnie na jesień ma to wszystko wystartować zgodnie ze wszystkimi informacjami podanymi podczas E A Play. Teraz natomiast przechodzimy do drugiego głównego tematu tego filmu, czyli Moim zdaniem może też mówienie o najlepszych legendach na ten sezon będzie trochę na wyrost, bo musimy określić sobie jedną rzecz. W zależności, tak mi się przynajmniej wydaje, w zależności od poziomu, na jakim gramy w Apex Legends, czy gramy bardziej casualowo, tak jak na przykład ja, czy gramy bardziej, no w cudzysłowie, profesjonalnie, czy mamy większe umiejętności, większe rangi, czy gramy sami, czy gramy w ekipie, to te najlepsze, w cudzysłowie, najbardziej nasze ulubione wybory, legendy, mogą się różnić. Na moim poziomie gram czymś innym i spotykam też ludzi, którzy grają innymi legendami, a pewnie na wyższym levelu gdzieś częściej się coś wybiera. Dlatego to, co teraz tutaj wam powiem, no jest najbardziej, najbardziej mega, mega subiektywne, jak tylko być może. Opowiem wam o takich pięciu, moim zdaniem, najlepszych wyborach, najmocniejszych legendach. Wy oczywiście w komentarzach możecie mi napisać, jakie są wasze wybory, tak samo zresztą jak zrobiliście w przypadku broni, w przypadku moich ulubionych broni i waszych w ostatnim materiale. Jeśli jeszcze go nie widzieliście, to zapraszam serdecznie do opisu, tam możecie sobie na niego zerknąć. Także moi drodzy, zaczynamy. Jeżeli chodzi o pierwszą legendę, którą widuję bardzo, bardzo często i też widzę, że jeżeli ktoś w moim teamie gra właśnie tym człowiekiem, tą legendą, jest nam zdecydowanie, zdecydowanie łatwiej. I mówię tutaj konkretnie o Bloodhound, czyli o tej naszej technologicznej tropicielce. I ta jej umiejętność specjalna, zarówno zdolność pasywna, czyli możliwość widzenia śladów wrogów tam gdzieś w oddali, niesamowicie jest przydatna, ale najistotniejsze i najlepsze w niej jest po prostu oko Wszechojca, czyli zdolność taktyczna, to co ona potrafi robić najlepiej, czyli ten skaner, który ujawnia pozycję wrogów, pułapek i śladów na całym obszarze znajdującym się przed graczem, także wewnątrz budynków. Potrafi być to w wielu sytuacjach naprawdę, naprawdę mega zabójcze, zarówno w sytuacjach bardziej defensywnych, gdy musicie troszkę odpuścić, gdy nawet staracie się odeprzeć atak, wtedy też sami atakujący wiedzą, bo oni dostają oczywiście adnotację na temat tego, że gdzieś tam ktoś was skanuje, mogą w tym momencie delikatnie przystopować, bo mówią hej, hej, sorry, spokojnie, ktoś wie, gdzie jesteśmy. No i w ataku również bardzo się przydają, kiedy jesteście w ofensywie z całym swoim teamem, po prostu wiecie, w którym miejscu ten przeciwnik się pojawia. Dlatego też właśnie Bloodhound jest na tej mojej liście, co oczywiście najlepsze, no bardzo rzadko nią gram, ale potrafię docenić jej moc. Kolejna legenda to jedna z najbardziej znienawidzonych i upierdliwych przeze mnie. Fajnie, że dostała delikatnego nerfa w ostatnim patchu podczas premiery ostatniego sezonu, ale dalej jest bardzo często używana. Mowa oczywiście o Caustiku, o czterdziestoośmiolatku, który Praktycznie gdziekolwiek tylko się da, jeżeli mówimy o jakichkolwiek budynkach, przejściach, tunelach, czymkolwiek, potrafi rozłożyć, dokładnie wiemy co, pułapkę gazową Nox. Do tego dysponuje granatem z takim samym gazem i walka no, na takim powiedzmy połowicznie zamkniętym obszarze, nawet nie musi to być pomieszczenie, wystarczy, że będzie po prostu jakiś obszar nie bardzo rozległy, sprawia, że jest bardzo, bardzo ciężko. Jest bardzo, bardzo ciężko, bo gdy wejdzie się w ten dym, to no oczywiście tracimy zdrowie, zdrowie tracimy w dosyć szybkim tempie, a nie muszę wspominać, że gdy wejdziemy sobie w ten gaz, to też niewiele widzimy, a gdy nic nie widać, to ciężko strzelać w bezpośrednich pojedynkach. Dlatego też od razu, no, rodzi to we mnie przynajmniej osobiście frustrację, a gdy jeszcze zdarzy się Caustic, który lubi sobie przykampić, to już jest totalna, totalna masakra. Numer trzy, niekoniecznie na trzecim miejscu, ale w jakiejś tam kolejności, w jakiej uważacie, to Mirage. Mirage, którym kiedyś też dosyć fajnie mi się grało, bardzo podobała mi się jego umiejętność specjalna, praktycznie każda, ale po tym patchu wydaje mi się, że jest on zdecydowanie legendą, której pick rate, jeśli chodzi o wybór w porównaniu do przed sezonu, zdecydowanie najbardziej wzrósł. Przede wszystkim dlatego, że te hologramy, które teraz możemy wypuścić, ten jeden z hologramów jest po prostu w jakiś sposób poruszalny, tak? Zdecydowanie łatwiej przede wszystkim wprowadzić przeciwnika w błąd, gdy używamy tego hologramu, gdy nawet używamy tej umiejętności, w której sami stajemy się niewidzialni, ale co najlepsze, gdy podnosimy naszego sojusznika, to wtedy my stajemy się niewidzialni i ten nasz sojusznik również. Dlatego uważam, że Mirage jest naprawdę fajną legendą w sytuacji, w której gramy sobie jakimś stackiem. Jeżeli gramy duosy, no to w dwie osoby, jeżeli tercety w trójki. Potrafi naprawdę bardzo mocno sprawić, że przeciwnik nie wie, co się dzieje, bo nagle, gdy w takiej walce bezpośrednio jeden na jednego albo dwóch na jednego, nawet gdy jesteśmy po tej mniej liczebnej stronie, wypuszczenie kilku takich hologramów potrafi być bardzo, bardzo deprymujące. Kolejna, przedostatnia legenda to Pathfinder i również mimo tego, że dostał nerfa, w dalszym ciągu bardzo często go widuję, no ten jego hak jest nieoceniony w takim szybkim, sprawnym poruszaniu się. Jest to bardzo przede wszystkim mobilna legenda, która w połączeniu z dobrym aimem i przede wszystkim dobrym movementem, który jednak trzeba sobie wypracować godzinami, godzinami, dziesiątkami, setkami godzin gry w Apexa, no to to połączenie jest bardzo, bardzo często wprost zabójcze.
Tak samo jak połączenie tego, co przed chwilką powiedziałem, z Wraith. Wraith, która praktycznie od samego startu, od samego początku gry była niesamowicie, niesamowicie popularna, niesamowicie mocna, przeze mnie bardzo, bardzo niedoceniana, ale podejrzewam, że dlatego, iż grając Wraith trzeba jednak mieć skilla i to nie byle jakiego. Jej umiejętności specjalne, ta w cudzysłowie peleryna niewidka, teleportowanie się, robienie tych teleportów, to jest coś, co w połączeniu z dobrym rozeznaniem w sytuacji bitewnej, jaka ma aktualnie miejsce, w dobrym połączeniu tego z mapą, z miejscem, gdzie jesteśmy na mapie, z całą sytuacją związaną także ze strefą, czy jest daleko, czy blisko, czy angażujemy się w walkę, czy się nie angażujemy. Połączenie tego wszystkiego jest po prostu zabójcze w wielu sytuacjach, gdy walczyłem z taką ogarniętą Wraith, no praktycznie nie wiedziałem, co się dzieje, gościuwa robiła mnie jak chciała, ale wydaje mi się, że to jest jedna z tych legend, gdzie no naprawdę trzeba poświęcić jej dużo, dużo uwagi, żeby po prostu wykorzystać jej potencjał w stu procentach. Jak na pewno możecie zauważyć, są to legendy, którymi ja praktycznie w ogóle nie gram, co nie znaczy, że te, które ja na przykład wybieram sobie, a gram teraz aktualnie najczęściej Bangalore, Lobą oraz Revenantem, bo bardzo je po prostu polubiłem od ostatnich dwóch, trzech sezonów, gdzie gram zdecydowanie regularniej, no to gra mi się tymi legendami po prostu lepiej, przyjemniej, a że wiem, jeżeli mam w teamie kogoś, kto lepiej gra Wraith, kto lepiej gra Mirażem, czy chociażby Bloodhoundem, no to po prostu zwalniam miejsce. W taki to oto sposób powinno działać i też oczywiście nie jest powiedziane, że legenda, której tutaj nie wymieniłem, jest od razu beznadziejna, bo właśnie w F P S-ach, które mają taki, a nie inny projekt, swój, swój design oparty o bohaterów, o bohaterów, którzy mają przeróżne umiejętności, każdy z nich w pewnej sytuacji powinien być dobry, czasem gorszy, ale jednak wydaje mi się, że ta piątka, o której wam wspomniałem, w moim odczuciu przynajmniej wybija się ponad taką przeciętność, a przynajmniej ja częściej po prostu tą piątkę widuję na polu walki. Także moi drodzy, dajcie mi znać, co wy sądzicie na ten temat. Pamiętajcie, Kromka gada, radzi, nigdy was nie zdradzi. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się. Pa, pa.